Kilka lat temu po raz pierwszy wybrałem się na spotkanie grupy Wrocnet. Grupa ta zrzesza miłośników technologii, którą się interesuję i przy której pracuję. Nie wiedziałem kompletnie, czego się spodziewać. Po dwóch prezentacjach, kiedy przyszedł czas na integrację, ja wyszedłem. Nie zrozumiałem kompletnie nic. Pomyślałem sobie wtedy, ja tutaj nie pasuję. Miałem dwa wyjścia. Pierwsze to zrezygnować i więcej tam nie iść. I drugie, spróbować jeszcze raz. Nie poddałem się, poszedłem. Nie żałuję tego. Poznałem wiele wspaniałych osób, zainspirowałem się setki razy i poszerzałem tam swoją wiedzę. Ale te lata spędzone na różnych grupach i na różnych spotkaniach, gdzie dzieli się wiedzą, pozwoliły mi zadać sobie pytanie, co blokuje nas przed dzieleniem się wiedzą? Co blokuje nas przed prezentowaniem? Pierwsza rzecz, jaka przychodzi mi na myśl, to są niewystarczające umiejętności, ale nie niewystarczające umiejętności w oczach naszych widzów, rozmówców, tylko w oczach nas samych. Przykład. 3 lata temu mój kolega Jarek poprosił mnie o przygotowanie prezentacji dla studentów z tematyki, na której się znałem. Wziąłem 5 dni wolnego i przez te 5 dni nie wychodziłem z domu. Przygotowywałem się, czytałem artykuły, książki, ale czy czułem się lepszy po tych 5 dniach? Czy czułem się wystarczająco dobry? Nie. Ale jak wystarczająco dobry chciałem być? Chciałem być najlepszy na tej sali, najlepszy w Polsce, a może najlepszy na świecie. Przecież nie jest tak, że jestem w stanie spełnić wszystkie wymagania. Jedni z prezentacji wyniosą więcej, drudzy mniej. Tak samo będzie z wami. Ale co wtedy, jeżeli popatrzymy na to trochę z drugiej strony, na ten temat? Co w przypadku, jeżeli sądzimy, że jesteśmy ekspertami, osobami wybitnymi, niezastąpionymi? Jeżeli czujemy tą nutkę narcystyczną, że ty jesteś najlepszy, to może nie chcecie się wtedy dzielić wiedzą, bo boicie się zastąpienia, bo boicie się konkurencji. Ale kto będzie wiedział, że jesteś w czymś najlepszy, jeżeli tą wiedzą się nie podzielisz? Kto będzie wiedział poza twoim własnym ego? Poza tym jest inne fajne miejsce, w którym spotykają się osoby niezastąpione, wybitne, eksperci. Wy tam też bywacie, ja tam bywam. Najczęściej mijamy się tam 1 listopada.
Jest jeszcze jedna rzecz, na którą wpadłem, która blokuje nas przed dzieleniem się wiedzą. To jest strach przed wzorcami godnymi naśladowania. Przez całe życie miałem jakieś wzorce. Byli to rodzice, był to wujek, pewnie jakieś znane osoby, które chciałem naśladować. I tak samo było na pierwszym spotkaniu grupy. Wiedziałem, że jest kilka osób, które chcę poznać, od których mogę się dużo dowiedzieć, na których chcę się wzorować. Ale bałem się do nich zagadać po prostu. Pewnego razu po jednej z prezentacji jednego z tych chłopaków powiedziałem, dobra, jestem gotowy. Przygotowałem sobie pytania, jakie chcę mu zadać, bo byłem zainteresowany akurat tą tematyką. Przygotowałem sobie informację zwrotną, jaką chcę przekazać odnośnie tej prezentacji. Była spoko, więc generalnie nie stresowałem się, że mu to powiem. No i przygotowałem odwagę. I pewny siebie podszedłem do niego i powiedziałem, super prezentacja! I uciekłem. To zabawne, jakie wyobrażenie sobie przygotowałem o nim w głowie. Przecież on jest zwykłą osobą, tak samo jak ty, ty czy ty. On jest ja, taki sam. Jego wyjątkowość wynikała może z tego, że zaczynał w innym miejscu, zaczynał z inną wiedzą, może więcej czasu zainwestował albo znalazł się w dobrym miejscu. Także jeżeli tak macie, jak ja miałem, to po prostu podejdźcie, ale nie w ten sposób, jak ja to zrobiłem i zagadajcie. Jeżeli ta osoba ma czas, pewnie będzie miała, to wam go poświęci. A jeżeli tutaj na sali jest jakiś lider, osoba na przykład, niech to będzie nawet lider koła naukowego, to pamiętajcie, że warto wyjść czasami do tych nowych osób. O wiele łatwiej jest im się wdrożyć w te nowe środowisko, w te nowe otoczenie. No dobrze, ale co daje nam dzielenie się wiedzą? Jakie możliwości przynosi? Przede wszystkim daje inspirację. Inspirację do tworzenia nowych rzeczy i rozwiązywania istniejących problemów. Wiele razy się zainspirowałem na tych grupach. Czy rozwiązywałem, czy dzięki rozmowom, jakie przeprowadziłem, to, co się dowiedziałem, zastosowywałem do istniejących problemów, albo inspiracje, jakie zaczerpnąłem z prezentacji, które mogłem zastosować w swoich nowych podejściach, w tym, co robiłem. Raz mój kolega zainspirował mnie do całkiem czegoś innego. Powiedział do mnie na jednym właśnie z takich spotkań, bo mnie znał, Darek, Ty za dużo czasu spędzasz na tych spotkaniach technologicznych, powinieneś sobie jakieś znaleźć hobby, które będzie odbiegało od tego. Argumentował to tym, że mogę poznać nowe osoby z innych dziedzin, zobaczyć inny punkt widzenia. No może poznam na przykład jakiegoś pana, który będzie miał firmę budowlaną i on pomoże mi w odbiórce mojego mieszkania, jeżeli kiedyś sobie takie kupię. Faktycznie wróciłem do domu, usiadłem, zastanowiłem się chwilę i stwierdziłem, no ma rację. Wybrałem improwizację teatralną, swoją drogą super rzecz, zresztą będzie dzisiaj o tym tutaj. I okazało się, nomen omen, na pierwszych zajęciach, że 50% to były osoby z branży IT. Widocznie ich tak jak mnie zainspirowano. Ale co jeszcze możemy zyskać? Status eksperta. W momencie, kiedy wypowiadacie się na jakiś temat, kiedy w trakcie rozmowy z waszym rozmówcą i wypowiadacie się w miarę w sensowny sposób, to te kropki łączą mu się w głowie i pokazują, to jest gość, który się na tym zna. To jest specjalista. On na pewno wtedy przyjdzie do was, jeżeli będzie potrzebował waszej pomocy, kiedy będzie zaczynał z tym samym tematem. To pośrednio łączy się z możliwością szerzenia sieci kontaktów. Gwarantuję wam, że każdy, kto inwestuje swój czas, będzie przynajmniej powyżej średniej, albo jest już. A co może wam to dać? Wyobraźcie sobie sytuację, kiedy tworzycie firmę, która bazuje na waszych zainteresowaniach, która bazuje na wiedzy i potrzebujecie osób do współpracy. To takie osoby macie, bo je poznaliście, bo wiecie, kto się do czego nadaje, bo macie coś więcej. Macie tą nutkę relacji, więc jeżeli poprosicie o pomoc, to najprawdopodobniej ją otrzymacie. Mój kolega Jarek skorzystał z tego tematu. Prowadził serię wykładów po Polsce z tematyki, na której się znał. I w trakcie jednego z takich spotkań powiedział w kuluarach, że on ma dość obecnej pracy, że on naprawdę to chce robić to, o czym prezentuje, a robi kompletnie co innego. I co się okazało? Jarek miesiąc później siedział przy swoim nowym biurku i robił to, o czym marzył. A wiecie dlaczego? Bo ktoś, kto był na tej sali z nim, wiedział, że Jarek się na tym zna i mógł poręczyć swoim nazwiskiem, że Jarek to odpowiednia osoba do tej pracy. No dobrze, ale co poza relacjami? Są jeszcze kwestie umiejętności miękkich, jakie szkolicie, dzieląc się wiedzą. Pierwsza sprawa, umiejętność prezentacji.
Na pewno przyda wam się na studiach, już nie mówię nawet w pracy, przynajmniej raz będziecie musieli to wykorzystać. To moja mama swoją drogą powiedziała, jak testowałem to w domu, że pamięta, że ostatni raz jak prezentowałem, to była prezentacja maturalna i się pokłóciliśmy, bo ziewała i zasnęła. No, ale powiedziała, że to była beznadziejna wtedy prezentacja, więc to jest jedna rzecz. Druga rzecz to jest umiejętność dzielenia się wiedzą. Na pewno wam to się przyda, choćby gdy będziecie mieli swoje pociechy. I trzecia to umiejętność poznawania osób. O wiele łatwiej jest poznawać osoby w środowisku, w którym dzielicie wspólne zainteresowania, kiedy macie ćwiczyć tą umiejętność, kiedy macie te same poglądy, o tym samym myślicie. A już nie muszę wam mówić, że ta umiejętność przyda wam się, jeżeli wam się jeszcze nie przydała, do poznania przynajmniej tej jednej wyjątkowej osoby. No dobrze, ale to z punktu widzenia jednostki. A co jeżeli chodzi o społeczność, co może nam to dać? To Wojtek powiedział, jestem organizatorem grupy Serverless Wrocław i ktoś kiedyś zapytał mnie, ale po co ty to robisz? To jest niepotrzebne, powoduje tylko tyle, że budujesz sobie konkurencję. Faktycznie mógłbym tak pomyśleć, że buduję konkurencję, ale nie, ja buduję otoczenie. Otoczenie ludzi, z którymi ja chcę pracować. Otoczenie ludzi, z którymi w przyszłości będzie mi się o wiele lepiej współpracowało tutaj we Wrocławiu. A jeżeli jakaś firma będzie się zastanawiała między wyborem Wrocławia a jakiegoś innego miasta i zobaczy, że tu już jest grono osób zainteresowanych tą technologią, to najprawdopodobniej wybierze Wrocław. Co z tego, że mógłbym być tutaj sam i być najlepszym ekspertem we Wrocławiu? Kto by mnie wtedy wybrał? Na jakiej rekrutacji, jeżeli zespół potrafi zrobić o wiele więcej niż potrafi zrobić jednostka? A jeżeli to was jeszcze nie przekonało, to mam jeszcze jedną historię. Rok temu z moim przyjacielem prowadziliśmy serię warsztatów właśnie z tej technologii serverless po całej Polsce i byliśmy na warsztatach w Krakowie. W trakcie tych warsztatów była tam jedna dziewczyna, która bardzo mocno znała się na tej technologii i zapytała nas wprost przed, czy ona nie zmarnuje tutaj swojego czasu. Wiecie, powiedzieliśmy, że nie zmarnuje, ale odczucia były takie, że będziemy się starać. Stresowało nas to, że może ona się źle czuć po prostu po tym czasie. Przez 8 godzin mocno pracowała nad wszystkimi zadaniami, które przygotowaliśmy. Pytała o różne niuanse, na które staraliśmy się odpowiadać w miarę możliwości. I przyszła do nas po tych zajęciach i powiedziała: chłopaki, to był super czas, dzięki wam za te warsztaty. To była najlepsza nagroda, jaką dostałem za dzielenie się wiedzą. O wiele lepsza niż jakiekolwiek pieniądze, jakie sobie jesteście w stanie wyobrazić. Bo dzielenie wiedzą to możliwość poznawania nowych osób, które dzielą takie same zainteresowania. Bo dzielenie wiedzą to możliwość inspirowania i bycia inspirowanym do tworzenia nowych rzeczy i rozwiązywania istniejących problemów. Bo dzielenie wiedzą to możliwość pomocy I usłyszenia tego dziękuję, bo monopol na wiedzę opłaca się tylko wtedy, gdy monopolistą jest grupa ludzi dzielących wspólne zainteresowania. Dzięki.